Paulo Sousa powołał dwudziestosiedmioosobową kadrę na najbliższe Euro dwa tysiące dwudziestego. Właściwie dwudziestosiedmioosobową, ale wiadomo, że z tej kadry zostanie ścięte nazwisko i będzie to Radosław Majecki. Niemniej kadra została powołana. No i Paulo Sousa dostarczył nam, mediom, pożywkę na następne kilka dni. Problem mediów jest taki, że w sumie nie dostarczył nam niczego takiego, co szokowałoby opinię publiczną, co wstrząsałoby opinią kibiców. No nie ma takiej niespodzianki i ja jak dzisiaj patrzę sobie na powołania Paulo Sousy, to nie widzę tam niczego, co jakoś by mną wstrząsnęło, po czym powiedziałbym: Jezu, jak można było nie powołać Iksińskiego, albo dla, skąd w ogóle wziął się piłkarz taki i siaki. No ta kadra jest dość przewidywalna i moim zdaniem jest skonstruowana całkiem udanie. Natomiast w dyskursie publicznym pojawiło się kilka takich tematów, takich kwestii, które wzbudziły kontrowersje, które zastanawiają i właśnie te kwestie poruszę w dzisiejszej smykałce. Kwestia numer jeden. Dlaczego w kadrze reprezentacji Polski na Euro dwa tysiące dwudziestego nie ma Kamila Grosickiego? No właściwie mógłbym odpowiedzieć bardzo prosto, bo nie gra. Z takiego samego powodu na Euro nie pojedzie Tomasz Kammel, Rafał Brzozowski i Maryla Rodowicz. Spójrzmy na fakty. Kamil Grosicki ostatni mecz na poziomie pierwszej drużyny West Bromu rozegrał w styczniu. Pamiętacie, co robiliście w połowie stycznia? No nie pamiętacie chyba, że mieliście jakieś fantastyczne przeżycia. Dla Kamila Grosickiego tym fantastycznym przeżyciem był ostatni mecz w pierwszej drużynie West Bromu. Ostatnio pograł trochę w zespole U dwadzieścia trzy, no ale umówmy się, no nie jest to wielkie osiągnięcie i na pewno nie jest to powód, dla którego Kamil Grosicki miałby jechać na Euro. Grosicki podjął zimą bardzo świadomą decyzję o tym, że nie zmieni klubu w zimowym oknie transferowym. Arkadiusz Milik zaryzykował. Arkadiusz Milik zmienił Neapol na Marsylię i dzisiaj jest absolutnym pewniakiem do tego, żeby na to Euro pojechać. No wiadomo, jest pewniakiem, bo dostał powołanie, ale jeżeli zastanawiali, zastanawialiśmy się zimą, czy jeszcze jesienią, co będzie z tym Milikiem, czy, czy on jak nie będzie grał, jak będzie gnił na tej ławce, czy w ogóle na trybunach w Neapolu, to czy ma jakiekolwiek szanse na wyjazd na Euro. Milik postanowił tę swoją sytuację zmienić, zależało mu na turnieju, zależało mu w ogóle na grze. Przeniósł się do Marsylii, gra, na pewno pojedzie na Euro, a moim zdaniem na pewno też wystąpi w wyjściowym składzie właściwie w każdym meczu na Euro, ile nie będzie kontuzjowany. Grosicki uznał, że nie, że on, nie wiem, powalczy o skład w West Bromwich, gdzie no, szanse na grę miał nikłe.
Ale został. Został, podjął tę decyzję z premedytacją, no i dzisiaj na tym cierpi. Ktoś powie teraz, no ale Płacheta ostatnio to też nie gra za dużo i w ogóle to gra w Championship. No dobrze, ale gra. Grosicki w tym sezonie rozegrał pięć meczów na poziomie pierwszej drużyny West Bromu. Pięć meczów. Mówimy tutaj o pięciu występach i to nie były występy po dziewięćdziesiąt minut, tylko na ogół epizodziki. Płacheta raz, że grał właściwie całą jesień w Norwich, wiosną zaliczał epizody, natomiast wciąż mówimy o tym, że Płacheta rozegrał wiosną w, tej, w tym roku bieżącym ponad dwa razy więcej spotkań od Grosickiego w całym sezonie. A jak ktoś zaraz powie, niech Grosicki jedzie na Euro, bo jest dobrym duchem drużyny. No, jakby to powiedział Kowal, no ludzie kochani.
No ludzie kochani.
Jeszcze niedawno pół Polski śmiało się z tego, że Sławomir Peszko jest atmosferowiciem tej kadry i jedzie na reprezentację tylko po to, żeby zrobić kanapki Robertowi Lewandowskiemu, a dzisiaj te same argumenty są stosowane wobec Grosickiego. Jak tak obserwuję sobie dyskusję, no to jednak dużo osób zrozumiało, że skoro Grosicki nie gra, no to nie ma szans na wyjazd na turniej, bo po prostu nie jest w rytmie meczowym. W tym sezonie właściwie nie podnosił się z ławki, nie podnosił się z trybun, więc nie ma po co jechać na ten turniej. Ale no może dla atmosfery. Skoro taki, tacy zawodnicy jak Frankowski czy być może Płacheta e, i tak nie rozegrają na tym turnieju za dużo minut, no to skoro będzie to piłkarz marginalny, powiedzmy tam dwudziesty któryś w tym zespole, no to niech chociaż podbuduje takiego dobrego ducha tej drużyny podczas turnieju. To ja mam taką koncepcję. Jeżeli chcemy kogoś wysłać dla atmosfery na ten turniej, jeżeli jedno z tych dwudziestu sześciu miejsc ma być spożytkowane na osobę od atmosfery, to wypuśćmy na to Euro Rafała Paczesia albo Abelarda Gizę. Albo, nie wiem, Zenka Martyniuka, kogokolwiek. No, kogoś to zapewni tym piłkarzom rozrywkę. Mamy dwadzieścia sześć osób do obsadzenia. Musimy wybrać, czy raczej Paulo Sousa musi wybrać dwudziestu sześciu zawodników, którzy najbardziej pasują do tego zespołu pod względem umiejętności piłkarskich. I nie widzę tam miejsca dla zawodnika, który w tym sezonie po prostu nie grał i który nie jest w formie. Ja wiem, że jest sentyment do Grosickiego. Sam bardzo <laughs> lubiłem tego piłkarza, gdy grał w kadrze, gdy był w formie i grał w kadrze, bo on zawsze potrafił stworzyć coś takiego, takiego grosikowego. Natomiast no, w obecnej formie myślę, że po prostu go na to nie stać. Mówimy tutaj o piłkarzu, który powoli już będzie przechodził na tę drugą stronę rzeki. Ja za Jackiem Krzynówkiem, za Kubą Błaszczykowskim w kadrze też mam sentyment, natomiast no, trudno dzisiaj mówić o powołaniu Krzynówka czy Błaszczykowskiego, podobnie jak trudno mówić o powołaniu Grosickiego. Kwestia numer dwa, która zastanawia kibiców. Dlaczego w składzie reprezentacji Polski na Euro nie ma Sebastiana Szymańskiego?
Nie, nie wiem.
W sumie sam się nad tym zastanawiam. Paulo Sousa argumentuje to tak.
Sebastian Szymański nie jest dzisiaj lepszy od tych piłkarzy, których powołał na pozycję Szymańskiego, czyli chociażby od Modera, chociażby od Klicha, chociażby od Zielińskiego, Linettego czy Kozłowskiego. I nie mam przekonania, że tak faktycznie jest. To znaczy, no Zieliński na, na pewno ma znakomity sezon, Moder pewnie też. Natomiast czy Szymański dzisiaj jest gorszym piłkarzem od Kacpra Kozłowskiego? Moim zdaniem nie. Czy jest w słabszej formie od Karola Linettego, który w Torino gra ostatnio bardzo mało? Moim zdaniem nie. Ustalmy jedną rzecz. Sebastian Szymański jest środkowym pomocnikiem. On w Dynamie Moskwa gra może nie jako dziesiątka, bardziej jaka taka zaawansowana ósemka. Piłkarz, który e, operuje trochę wyżej nad kołem środkowym, na pewno nie jest skrzydłowym, tak jak pamiętamy go chociażby z pewnego okresu w Legii Warszawa, na pewno nie jest wahadłowym, co Sousa próbował nam udowodnić podczas pierwszego zgrupowania reprezentacji Polski. Generalnie mam takie wrażenie, że Sousa zrobił trochę krzywdę Sebastianowi Szymańskiemu tym wystawieniem go na wahadle w tej, w tych pierwszych meczach kadry. Szymański na tę pozycję w tym systemie gry, który zaproponował Sousa, tam się nie będzie nadawał. E, trzeba tam dużo harować wzdłuż linii, jeśli chodzi o defensywę. E, trzeba rozumieć tę pozycję, co w systemie trzy cztery dwa jeden e, jest dość problematyczne, bo, bo to nie jest taka typowa gra na wahadle. I Szymański tego nie potrafił, Szymański się spalił i prawdopodobnie Szymański dzisiaj na tym cierpi. Szymański gra obecnie w Dynamie sezon życia. Strzelił gola, zaliczył sześć asyst, jest w ścisłej czołówce ligi, jeśli chodzi o próby odbiorów i o skuteczne odbiory. Zatem widzimy, że to nie jest ten sam herlawy chłopiec, którego wielu obrońców w Ekstraklasie potrafiło przestawiać. Jeżeli ja byłbym dzisiaj selekcjonerem reprezentacji Polski, chociaż oczywiście nie życzę takiego scenariusza biało-czerwonym, to u mnie Szymański pojechałby kosztem Kacpra Kozłowskiego. Ja wiem, że um, to jest taki moment, gdzie niektórzy mówią, no ale to trzeba patrzeć już do przodu, no ale Szymański to przecież też wciąż jest relatywnie młody zawodnik. Kozłowski moim zdaniem to będzie piłkarz cymesik, jeśli chodzi o te opinie płynące ze Szczecina na jego temat, nie tylko z tej perspektywy, z której my go znamy, czyli, czyli z meczów, no to widzimy, że, że no tam każdy się nim zachwyca i myślę, że to będzie świetny piłkarz w przyszłości. Natomiast dzisiaj Sebastian Szymański jest jeszcze od niego lepszy. Można się zastanawiać, czy jest lepszy od Linettego, czy w ogóle powinniśmy ich porównywać, no bo to trochę inna specyfika piłkarzy, natomiast moim zdaniem miejsce dla Szymańskiego powinno się znaleźć właśnie kosztem Kacpra Kozłowskiego.
Brawa.
Pozostaje jeszcze jedna kwestia, czyli jak my w ogóle na tym Euro chcemy grać. I moim zdaniem są dwa warianty. Oczywiście wyjściowym ustawieniem, wyjściowym takim modelem gry będzie ten system, który zaproponował nam Sousa już w tych swoich trzech pierwszych meczach, czyli jeden, trzy, cztery, dwa, jeden. Kwestią sporną, tak mi się wydaje, są na ten moment tylko, tylko takie rzeczy, czy zagramy wariantem takim bardziej defensywnym, czy ofensywnym. Wariant bardziej ofensywny zakłada, że jednym z dwóch wahadłowych będzie Kamil Jóźwiak i prawdopodobnie będzie to ta prawa flanka. I wtedy w fazie defensywy będziemy grali na czterech obrońców. Ten system trzy cztery dwa jeden, on zakłada pewną asymetrię, to znaczy bardzo fajnie widać to na gifie, który właśnie wam puszczę. On zakłada, że w fazie defensywy jeden z wahadłowych cofa się do obrony, a jeden z właściwie przeciwległy wahadłowy tworzy wtedy linię z pomocnikami. I to jest jakby jedna koncepcja. Druga koncepcja jest taka, że zagramy na wahadłowych, którymi będą boczni obrońcy. W tym wypadku na tych wahadłach no prawdopodobnie zobaczymy Macieja Rybusa i Bartosza Bereszyńskiego. Bereszyński generalnie bardzo mi się podobał w tych pierwszych spotkaniach za Sousy i wydaje mi się, że on dość dobrze rozumie ten system taktyczny. I tutaj też zagramy na trójkę stoperów, natomiast ci wahadłowi w fazie defensywy będą schodzić do linii z trójką stoperów i oni będą tworzyć ten pięcioosobowy blok defensywny. Jeśli chodzi o atak, no to tutaj tak naprawdę mam wrażenie, że sporo, sporo problemów sprawi Sousie brak Piątka. To może się wydawać dziwne, no bo przecież Piątek ani formą jakoś fantastycznie nie błyszczy w Hercie, ale jednak dla kadry on jest bardzo użyteczny. Jakbyście spojrzeli sobie na statystyki Piątka w kadrze, no to zobaczylibyście, że on jest bardzo regularny w tym strzelaniu i to mogą być jakieś takie gole wciśnięte lewą nogą przez prawe ucho albo jakieś takie bramki strzelone tyłkiem, natomiast Piątek jest produktywny dla kadry. I Piątek, co pokazał mecz z Andorą, gdy Sousa wystawił trzech napastników, on może być tym... Jeżeli spojrzelibyście sobie na układ tego trzy cztery dwa jeden, to można zagrać w dwóch koncepcjach w ataku. To znaczy jeden wariant zagra... trochę wygląda to jak Illuminati, ale jeden wariant zakłada granie w takim trójkącie, a drugie w takim trójkącie. Jeżeli grają w tym trójkącie, no to w Piątek przy grze na trzech napastników był tym górnym wierzchołkiem. Za jego plecami operowali Robert Lewandowski i Arkadiusz Milik i dużo po tym meczu mówiło się o tym, że Lewandowski w ogóle za głęboko schodził, że co on tam szuka na środku pola. No, nawet Sousa został o to zapytany na konferencji prasowej i dość słusznie odpowiedział dziennikarzowi, który o to pytał, że prawdopodobnie nie ogląda meczów Bayernu Monachium. Lewandowski w Bayernie bowiem tak samo pracuje w defensywie, tak samo pracuje w fazie kreowania ataków i taki wariant reprezentacja Polski ćwiczyła przed wyjazdem na mecz z Andorą na, mecz, na boiskach Polonii Warszawa.
Sousa miał pretensje w trakcie meczu do Arkadiusza Milika, który nie robił tego, co robił Lewandowski. Natomiast w tym całym systemie, i do, do czego zmierzam, chodziło o to, że Piątek był e, na tej klasycznej szpicy. Do niego miały być kierowane piłki. Zastanawiam się, jak będzie to teraz wyglądało i wydaje mi się, e, że to Lewandowski przejdzie na tę szpicę, a za jego plecami będą biegać i Piotr Zieliński, i Arkadiusz Milik, i to oni będą musieli pracować na Lewandowskiego. Co się z tym wiąże? To, że stracimy Lewandowskiego w kreacji, bo nie będzie się aż tak głęboko cofał, natomiast zyskamy Lewandowskiego jako takiego finishera, człowieka, który, który ma dostać piłkę, ma wygrać pojedynek, ma się znaleźć w polu karnym i tę akcję wykończyć.
Dobry plan.
Ostatnią kwestią, którą chciałem poruszyć w tej smykałce, jest to, o co my w ogóle właściwie gramy i jaki jest stan faktyczny tej kadry na ten moment. Krzysiek Stanowski w Hejt Parku, właściwie w trakcie powołań, w trakcie ogłaszania tych powołań, powiedział, że mamy, tak jak zwykło się mówić o, o składzie węgla i papy, my mamy skład złota i papy, bo jest Lewandowski, który jest prawdopodobnie jeden z najlepszych zawodników na świecie na ten moment. Mamy Piotra Zielińskiego w formie, mamy Arkadiusza Milika w formie, e, mamy Bednarka, który gra w Premier League, e, Glika, który regularnie występuje w Serie A i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mamy też wielu piłkarzy, którzy no nawet nie są gwiazdami ekstraklasy i, i myślę, że to jest że to jest teza prawdziwa. Natomiast z drugiej strony, jak tak spojrzymy sobie tylko na wyjściową jedenastkę, to ten zespół nie wygląda tragicznie. To znaczy, jeżeli prześledzilibyśmy sobie każdą pozycję po kolei yy, z takiego wyjściowego składu reprezentacji Polski, to widzimy, że tam praktycznie nie ma zawodników, którzy nie grają, którzy tej kadrze w niczym nie pomogli do tej pory, bo nawet taki Kamil Jóźwiak, który ma słabe liczby w Derby i gdzie prawie spadł z ligi, do ostatnich minut tak naprawdę walczył o to, żeby to utrzymanie sobie zapewnić, w kadrze poka- pokazał, że jest piłkarzem produktywnym. Pokazał, że może dać coś tej reprezentacji, może być jej istotnym ogniwem. Oczywiście to nie jest tak, że na każdej pozycji mamy piłkarza klasy wyższej europejskiej, tak bym powiedział. Natomiast nie jest tak, że na Euro jedziemy kompletnie bezbronni i nie chcę pompować balonika. Uważam, że no, też mam duże obawy przed tym turniejem, ale mam wrażenie też, że trudno w tej kadrze znaleźć jakieś, jakieś takie ewidentne, miękkie podbrzusze. Być może będzie to ławka, e, która no nie jest za mocna. Jak tak spojrzymy, kim można ratować wynik w, w przypadku porażki czy w przypadku złego wyniku, no to tych zawodników, którzy mogą ratować ten wynik, jest niewielu. Ale jeśli chodzi o tę o tę wyjściową jedenastkę, nie ma tragedii, więc no jakbyśmy popatrzyli na poprzednie turnieje, tam były Były takie pozycje, na których ewidentnie brakowało nam ludzi. Brakowało ludzi grających, brakowało ludzi z w miarę poważnych lig. Natomiast teraz, teraz nie jest źle. Wydaje mi się, że nie jest źle i naprawdę nie ma nad czym załamywać rąk. Chociaż teraz tak sobie myślę, że w sumie nie jest źle, to nie jest jakiś wielki komplement. Tak czy siak, to była trzecia już smykałka. Ja za dzisiaj dziękuję. Damian Smyk, kłaniam się i do usłyszenia.